Jo.
No teraz jeszcze mi złamał.
No bo stoisz tu. Dobra, przesiadka.
Jaka kurwa przesiadka?
Ty, kranik! Amator!
Bo ja nie zakręcam w swoim. Na pewno wyższy jest, jak siedzisz. Zawieszenie płynniej chodzi. Lepsze ma zawieszenie. 88. Ale w tej konfiguracji mi się wydaje, że jest słabsze. Aczkolwiek może też mi się to wydaje. O kurde, tu wybiera. Tu jest piękne to zawieszenie. No ale kurwa, amator jedzie. O, łodzie chuj. Pierwszy raz na tym siedzę. Ale niby zębatka jest tutaj mniejsza niż w moim. Ale nie czuję tak różnicy. Ale zawieszenie jest dużo lepsze. O, no. Można się lepiej pobawić. Lepiej się prowadzi. O niebo lepiej. Ręce tak nie dostają po dupie. Się nie wyjebać, żeby właściciel nie widział. Hop.
Lepsze jest. Nie ma co do porównania w ogóle. No. Łódź. Kolejny pierdolone. Kładowcy nam tu zrobili. Niebo lepiej. Dla mnie tym jest o niebo lepiej. Pierwszy raz na nim siedzę, ale zawieszenia kurde nie czuć. Także tu mój dobija, a ten płynnie przelatuje. O. Nie czuć kurwa dziur. Jest różnica kolosalna. I hop!
Dobra, dogrywam tutaj się ten do filmu Mariusza o tym, jak się przesiadał z XB88 na XB39, a ja się przesiadam z CRF 250 teraz na tego XB. Zobaczymy, czy ja coś czuję, jakąś różnicę, bo XB88 to jest tragedia.
Jedyne co możesz poczuć, to kuźwa ten.
Co chcę poczuć?
Gówno w dupie.
<laughs> A ty masz jakieś gestie tu zapędy teraz.
Nie. Tobie się męskie zapędy kojarzą z gównem?
<laughs> No, dupa to dupa. Dobra. I będziemy testować, jak to jedzie. No bo tutaj <laughs> nie, to nie, tutaj zawieszenia to nie ma.
Tu nie ma zawieszenia, a tamten jest dla mnie, jakby tylko wymienić amor z tyłu, to jest jak CRF-a.
To jest tragedia. No CRF jest wyższa na pewno, nie?
Tak, jest ciut wyższa, ale mi chodzi o to, jak prowadzisz.
No zobaczymy. Ogólnie to jest mój stary motor.
Przestańcie się wymądrzać. Panowie, przestańcie się wymądrzać, bo ja zrobiłem już porównanie.
Co?
Dobrze?
No ja.
Ja tak nie zrobiłeś. Jechałeś tym?
Wow. Ten pan jest bardzo już wiekowy. A tak ładnie lata, no tym się nie odważę wyskoczyć. Na pewno różnica w mocy, bo to nie jedzie. To na pewno jest odczuwalna. No rzeczywiście zawieszenie. Przód, bo tam jak mi dobiło. Nie wiem, tą kopę. Co tam, kurde, zawieszenie tu jest baja. Nie no, zawieszenie? Kurde. Bajeczka zawieszenie. Ale trzeba... Da się nawet skakać. No ale biegami to trzeba tak... Nie, kurczę. Powiem wam, że ten XB88 tragedia A to? Bajeczka te zawieszenie, jak to ładnie pracuje. Ty, no jestem w szoku. No kurczę, to nie czuć. Nie no, tutaj się... Chińczycy... Wiadomo, że to mocy nie ma, nie? Znaczy nie ma. Jest wystarczająco na takie pojeżdżenie. Ale ogólnie ja jestem miło zaskoczony, nie? Że to tak jedzie. Bo XB88 w życiu tak nie jedzie. A tutaj naprawdę i skacze się dobrze. Nie, to idzie. Pięknie to idzie. Nie, pięknie. Bardzo fajny motor. Taki, jeżeli nie wiecie, czy markowiec jest dla was, kupujecie takie coś. I to kurczę, bajeczka, naprawdę. Jestem w miłym szoku, jak to jedzie. Tylko zębatkę bym tu dał inną. Zębatka by mogła być inna, ale tak to jest baja. Mega. To zawieszenie pracuje normalnie jak w markowcu. No nie <laughs> aż tak. Tu głupoty może gadam, ale no wystarczające. Jak żeby na tor pojeździć mega. Wiadomo, że tu więcej koni by się przydało, nie? To jest 16. A taka CRF-a no jednak ma 39, nie? To moc... Okej, mocy może mieć mało, ale tak wszystkie hopy bym nią przeleciał, bez problemu bym się nie bał. Bo na tym to jest strach w oczach, nie? Na XB88. Ale to mega. Ty, ja tym motorem, gdyby nie moc, bo mocy może okej, nie? Ale tym się jedzie podobnie rzeczywiście do CRF-u.
No tak.
To czy to ani nie bije, ani nic.
No jest niższy, jest niższy.
Ja wyskakiwałem niektóre hopy, bo się na początku bałem, nie?
Znaczy ja też kapnąłem.
Resztę hop wszystkie poleciałem. Ja nie czułem, że to bije, nie?
No mówię ci.
40 lat jeździ na motorze. To jest stary dziadek. Widziałeś, co on robi? Patrzcie, jak chłopaki latają.
Ale tam wpadł w kolejny, prawie się wyjebał, nie?
Ty, powiem ci, że ten zawias, no nie czułem różnicy między CRF-ą a tamtym zawiasem.
Widziałeś? Ten na motorze.
Chłop, jak to pracuje. Normalnie możesz napierdzielać każdą dziurę. Hopy nim przeskakiwałem, bo się nim nie bałem. Tym się bałem w ogóle jechać.
Ja więcej tym przeskoczyłem przez te dwa okrążenia niż ty.
No tam to pracuje, naprawdę pracuje to zawieszenie, nie?
To co? Wkładamy te lagi od tego Hondy? Robimy swapa?
Mega. Powiem ci, że jestem zaskoczony, nie? Tym Chińczykiem. Powiem ci, że jakby mnie kiedyś nie było już, nie wiem, stać, czy nie wiem, by mi remonty i to wszystko, bym kupił NXT 300 na przykład.
To tak.
Chociaż nie wiem, czy to nie jest za ciężkie, nie? Tutaj wagi nie czułem, ale powiem ci, że wchodziłem w zakręt tam, gdzie są te piachy, idealnie to pracowało, mega, nie?
Jak ten łańcuch jest, kurwa.
No łańcuch, ale jak słychać, jak jedziesz.
No na pewno.
Puszczasz z obrotów, to słychać, nie? Jak napierdziela, nie? Ale tak jestem zaskoczony tym motorem, ty. Patrzcie.